Weronika jest uzdolniona artystycznie. Uwielbia malować. Jej mama jest Polką, a tato Włochem. Obydwoje doskonale mówią po polsku, jak i po włosku. Weronika, od kiedy pamięta, chciała zostać malarką. Po zdaniu matury i uzyskaniu bardzo dobrego wyniku dostała się na wymarzone studia na Wydziale Malarstwa w Akademii Sztuk Pięknych. Ponadto przeszła też pozytywnie rekrutację na kierunek Filologia Włoska. Przed rozpoczęciem pierwszego roku studiów Weronika i jej koleżanka Kinga poszukiwały wspólnie mieszkania do wynajęcia. Z uwagi na to, że obie pochodzą z miejscowości oddalonej znacznie od miasta, w którym znajduje się uczelnia, to nie mogłyby codziennie dojeżdżać na zajęcia. W tym wypadku najbardziej racjonalne było znalezienie lokum niedaleko uniwersytetu. Dziewczęta poświęciły miesiąc wakacji na poszukiwania odpowiedniego mieszkania. Miały ustalone kryteria wyboru i eliminowały lokale, które nie spełniały wymogów. I tak na przykład mankamentem jednego z mieszkań było położenie na dwunastym piętrze bloku i brak windy. W innym zaś brakowało całego umeblowania. Kolejne znajdowało się dziesięć kilometrów od uczelni.
What?
Ostatecznie udało się im znaleźć świeżo wyremontowane, dwupokojowe mieszkanie, wyposażone w meble i sprzęty, położone na drugim piętrze w bloku w odległości jednego kilometra od uniwersytetu.
Yes!
Wynajmujący zapewnił, że lokal jest w świetnym stanie, a dziewczętom będzie się w nim doskonale mieszkać. Weronika i Kinga zawarły z właścicielem umowę najmu lokalu. Pewnego listopadowego dnia, gdy Weronika wracała z zajęć, dostała od Kingi es em es a o treści „Pomocy, wracaj szybko do mieszkania”. Próbowała zadzwonić do współlokatorki, ale Kinga nie odbierała telefonu. Weronika przyspieszyła kroku i po trzech minutach od otrzymania es em es a już była w nowo wynajętym mieszkaniu. Zastała Kingę stojącą na toalecie i trzymającą w rękach wiaderko, od którego z rury ciekła obfitym strumieniem woda. Cała łazienka i korytarz były zalane wodą. Co się stało? Zapytała Weronika. Szybko, podaj mi drugie wiaderko, bo to już jest pełne wody, krzyknęła Kinga. W tym momencie do mieszkania wpadł tata Kingi, którego wcześniej powiadomiła Kinga o zaistniałym problemie, a on od razu wiedział, co zrobić i zatamował wylewającą się wodę. Kinga wyjaśniła później, że w łazience pękła rura z wodą. Próbowała powstrzymać tryskającą wodę, ale z marnym efektem. Dzwoniła do właściciela mieszkania. Nie odbierał telefonu, więc skontaktowała się ze swoim tatą, a potem napisała es em es a do Weroniki.
Kto powinien ponieść koszt usunięcia awarii? Wynajmujący czy najemcy? Co powinny uczynić w takiej sytuacji dziewczęta? Weronika i Kinga powinny jak najszybciej poinformować wynajmującego, właściciela mieszkania o awarii rury z wodą. Przepisy przewidują, że to najemcę obciążają drobne naprawy instalacji i urządzeń technicznych zapewniających korzystanie ze światła, ogrzewania lokalu, dopływu i odpływu wody. W tym wypadku jednak wyszła na jaw poważna usterka instalacji. To wynajmujący powinien podjąć się niezbędnych napraw, a w przypadku konieczności opuszczenia lokalu przez dziewczęta na czas remontu, mogłyby one domagać się obniżenia wysokości czynszu na ten czas. Podstawa prawna: ustawa z dnia dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, Kodeks cywilny.